Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj poruszamy temat zakaz smartfonu w szkole dopiero od września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Co to tak naprawdę dla nas znaczy? O zakazie tak naprawdę smartfonów w szkołach. Wiemy oficjalnie, że przepisy, które miały wejść szybciej, zostały przesunięte, moi drodzy, na wrzesień dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Czy to jest dobra zmiana? Co to dla nas wszystkich oznacza, nastolatków, nauczycieli, rodziców? Moi drodzy, fakt jest taki, że termin jest znany, tak? Czyli nowe przepisy dotyczą, dotyczące korzystania telefonów mają wejść pierwszego września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli dopiero za następny rok szkolny, czyli rok szkolny dwa tysiące dwudziesty szósty dwa tysiące dwudziesty siódmy. Natomiast obecny rok szkolny po prostu mija, mija na starych zasadach, czyli nadal zależy to od regulaminów, jakie są w danej szkole, tak? Moi drodzy, pytanie brzmi, dlaczego termin się przesunął, tak? Otóż okazuje się, że, że wciąż trwają, wiecie, takie spory polityczne, tak, prawne, czy zakaz właśnie ma być taki narzucony z góry przez państwo, czy szkolne zasady są ważne i mogą one po prostu pozostać, tak? M E N wprost mówi, że, że chce dać dyrektorom, dyrektorom jak najbardziej więcej decyzji, ale nie chce dawać takich sztywnych, wiecie, zakazów. Hmm? I kolejne pytanie, co się zmieni, jeśli te przepisy wejdą? Po pierwsze, moi drodzy, szkoły podstawowe będą mogły jak najbardziej wprowadzić zakaz używania smartfonów, bo dostaną do tego podstawę prawną. Natomiast jeśli chodzi o szkoły ponadpodstawowe, licea, technika, mogą, ale wiecie, nie muszą tego robić, tak? Tak naprawdę decydują dyrektorzy. I szkoły mają trzy miesiące od wejścia w życie nowych przepisów, żeby oczywiście zmienić to, uaktualnić w statucie, w regulaminach szkoły. Hmm? Wiecie, to, to nie jest zakaz tak od razu, który będzie obowiązywał w każdej szkole. To nie jest zakaz też wpuszczania, wiecie, telefonów. Przepraszam, obony. Zobaczcie, nie podłączyłam, nie podłączyłam baterii. Przepraszam bardzo. Już jest, już jest. Jeśli chodzi o ten zakaz, moi drodzy, no to może też przyjrzyjmy się do tego, jak na przykład jest w Europie, tak jak oni sobie tam radzą. W wielu tych krajach europejskich obowiązuje taki zakaz korzystania ze smartfonów podczas lekcji i w ogóle w szkole. Wiecie, to tak naprawdę myślę, że są korzyści, tak, bo to jest lepsza koncentracja tego dziecka, lepsza dyscyplina, wiecie, też relacje międzyludzkie, tak? Wiecie, ja osobiście No nie jestem takim zwolennikiem zakazów, nakazów, tak? Ale wiecie, no nie wierzę też, że zakaz bez rozmowy cokolwiek może tak naprawdę naprawić, polepszyć, ulepszyć, tak? Uważam, moi drodzy, że rozmowy o telefonach powinny tak naprawdę zaczynać się już w domach. W ogóle tak, po co są te telefony, do czego one mają służyć i kiedy zaczynają nam szkodzić. Wiecie, w szkole natomiast widzę tu jedną taką zasadę. Na zajęciach sto procent skupienia, naprawdę. To jest czas dla ucznia, tak? To jest jego rozwój, to jest jego przyszłość. I lekcja, wiecie, to nie przerwa, to nie jest tło, wiecie, do jakiegoś tam scrollowania czy nagrywania i tak dalej. Lekcja to jest moment, w którym warto wziąć dla siebie jak najwięcej, tak? Skorzystać, przyjąć tą wiedzę, którą dzieli się nauczyciel, tak? Te, poszerzyć swoje umiejętności, to też rozmowa, to też doświadczenie, jakie zdobywamy podczas lekcji. I wiecie, jeśli to zrozumiemy, wspólnie ustalimy, ustalimy takie granice, no to nie będziemy potrzebować twardych zakazów. Naprawdę. Wystarczy tak naprawdę świadomość, odpowiedzialność, wzajemny taki szacunek. Hmm? Mój drogi, moja droga, proszę Cię, um, możesz napisać w komentarzu, czy Wy w szkołach, w Waszych szkołach, jak to już jest, jakie zasady macie dotyczące używania telefonów? Czy ten właśnie zakaz odgórny w ogóle ma sens? Zapraszam jak najbardziej do rozmowy, bo szkoła, moi drodzy, to nie prawo, absolutnie. To codzienność, którą tworzymy razem. Proszę Cię bardzo, zasubskrybuj mój kanał, żebym mogła więcej takiej treści przekazywać. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.